Jak było? No to fajnie, pozdrowionka. Hej wszystkim, pozdrawiam z bardzo wietrznego i słonecznego El Medano na Teneryfie. Dzisiaj mija 8. dzień ostrego wiatru. 8 dni spędziliśmy szkoląc na windsurfingu, na kajcie, wspólnie trenując i samemu się też doszkalając. W międzyczasie szkoliliśmy na surfingu, bo były bardzo fajne tutaj w Medano fale i dostaliśmy zaproszenie na taki tech talk, czyli takie spotkanie z zawodnikami i z głównym projektantem desek Fanatic, czyli jednego z największych producentów desek windsurfingowych. Spotkanie było bardzo fajne, dużo, dużo fajnych rzeczy. Dowiedzieliśmy się nie tylko o profesjonalnych zestawach, ale też o zestawach czy o deskach, na których też pływamy i na Miedwiu, o Fanaticu Gecko, o Blastach i o Jagach, czy o rzadziej już o Falconach, czy jakichś tam skate'ach. Jeżeli rozmowa z Danielem, czyli z głównym projektantem, była bardzo w porządku, to jednak kontakt z zawodnikami teamu Duotone i Fanatic był taki sobie. No wyszło jednak to, że jeżeli ktoś dobrze pływa, to niekoniecznie nadaje się do tego, żeby spotykać się z ludźmi, co jest trochę przykre, bo uważam, że tacy zawodnicy powinni też być bardzo kontaktowi, ale było parę nieprzyjemnych sytuacji, na które i osoby zaproszone, i starsi tam dyrekcja Fanatika czy TWS-u, czyli miejsca, gdzie to było organizowane, patrzyła na zawodników z politowaniem. Szkoda, miałem nadzieję, że trochę się to zmieniło, a jednak wszystko stoi w miejscu. Teraz wieje takie 5-6 bofortów, niby szkwałem do 7. Mam zestaw 5 metrów kwadratowych żagla. Zobaczymy, co się dzieje na wodzie. Cześć, pozdrawiam. Zapraszamy do El Medano. Piszcie do nas, dzwońcie, na pewno pomożemy z bukowaniem samolotu, ze znalezieniem noclegu i z zorganizowaniem czasu wolnego. Hej!
Drop it.